To grupa teatralna Bez Nazwy. Dlaczego tu jesteśmy?
Bo kochamy teatr.
Bo lubimy ze sobą spędzać czas.
Bo sprawia nam to radość.
Może teraz coś w skrócie o naszych spektaklach.
Nasz ostatni spektakl, Wirtualni, został zrealizowany w ostatnim czasie i przedstawimy go w Anglii, w Northampton, gdzie zostaliśmy zaproszeni. Ukazuje on problemy młodzieży, z którymi każdy z nas może się borykać.
A teraz coś o niedźwiedziach?
Słynna jest Niedźwiedzina Horyniec Zdrój to przedstawienie, które graliśmy na biesiadzie teatralnej. Jest ono na podstawie słynnego najazdu na Sycylię Dino Buzzatiego. Opowiada o przygodzie, przyjaźni, a także zmianie i jest odpowiednie nie tylko dla dzieci, ale też i dla dorosłych.
Okej, to może teraz ja coś powiem. Jak widzicie, drodzy Państwo, są bardzo skromni. Grupa powstała już 3 lata temu. Zaczynali od zwykłych, najzwyklejszych scenek teatralnych, skeczy, kabaretów. Dołączyła się do nas Zuzia, która jest z okolic Tomaszowa Lubelskiego, młodzież z Lubaczowa, Michał i jego bracia, których tutaj dzisiaj nie ma. I oczywiście młodzież z gminy Horyniec-Zdrój. Faktycznie kochają teatr, pracują bardzo dużo, pracują ciężko, wytrwale. No i efektem tego było to, że w tym roku zostaliśmy nominowani i zagraliśmy na 40. jubileuszowej biesiadzie teatralnej w Horyńcu Zdroju. Co było też owocem tego, że zostaliśmy zauważeni przez Polonię angielską i Polonia angielska w ramach takiego projektu, który się nazywa Przystanek Horyniec, zaprosiła nas do Northampton, aby tam pokazać młodym ludziom, dzieciom, jak się pracuje, co to jest sztuka, co to jest polskie słowo przede wszystkim, żeby te dzieci nie zapomniały swojego ojczystego języka, między innymi. Jest w ramach tego przedsięwzięcia, jakim jest Przystanek Lokomotywa, jest organizowanych bardzo dużo różnych przedstawień, różnych konkursów fotograficznych, poetyckich, literackich. My jedziemy z twórczością teatralną, z twórczością aktorską i dwa spektakle. Tak jak tu Zuzia powiedziała, słynny najazd niedźwiedzi na Horyniec i druga sztuka wirtualnie, to jest prapremiera, bo premiera już była tutaj niedawno na Motosercu. Bardzo trudna sztuka, aczkolwiek sztuka, która mówi o bardzo trudnym problemie, który jest teraz wśród młodzieży, a tym problemem jest niestety, ale internet i gry internetowe. Nie tak samo jak internet, jak gry internetowe.
I samotność, depresja i wiele innych schorzeń, bo depresja jest chorobą wśród młodzieży, która powoduje i doprowadza bardzo często do tego, co będzie pokazane właśnie w wirtualnej, czyli do śmierci. Jest to bardzo trudny i ciężki temat, ale myślę, że na czasie i warto było o tym problemie powiedzieć, coś zrobić z tym. Ja bardzo serdecznie chciałabym w tym momencie podziękować wszystkim sponsorom, którzy przyczynili się do tego, że możemy jechać. Przede wszystkim panu wójtowi gminy Horyniec-Zdrój, panu Robertowi Serkisowi, pani radnej Sejmiku Wojewódzkiego, pani Ani Huk, która nam pomogła nawiązać kontakt z panem marszałkiem województwa podkarpackiego, panem Ortylem, który nas też bardzo hojnie obdarzył, z panem prezesem Banku Spółdzielczego w Lubaczowie, z Nadleśnictwem Lubaczów i czekamy oczywiście na jeszcze, <laughs> czekamy na więcej, bo niestety koszty są dość wysokie, a nam jeszcze troszeczkę do tego wszystkiego zostało. Ale w tym momencie chciałabym jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować wszystkim sponsorom i zaprosić, mam nadzieję, już na kolejny spektakl tutaj do Horyńca i może nawet i na biesiadę teatralną. A młodzi?
To co? Zapraszamy?
Zapraszamy.
Zapraszamy!
I dziękujemy.